Jak już mogliście przekonać się na poprzednich filmach, bardzo lubię narzędzia akumulatorowe z serii Ryobi ONE Plus. No i w związku z tym jakiś czas temu kupiłem kolejne narzędzie, piłę łańcuchową Ryobi na akumulator na wysięgniku cztery metry, dzięki której można przycinać takie wysokie gałęzie. No i chciałem nawet zrobić test tej piły, ale niestety piła została skradziona. No i dzisiaj film jest o tym. O samej kradzieży, jak i o tym, co można zrobić, żeby się w jakiś sposób, chociaż minimalny, zabezpieczyć na przyszłość. Od razu powiem, że ten materiał oczywiście może wzbudzić kontrowersje. No to jasne, że kradzież denerwuje, zwłaszcza człowieka, który uczciwie pracuje na to, co ma. No ale w związku z tym, że są kontrowersje, to też bym chciał od razu ostrzec, że jeżeli pod filmem pojawią się komentarze wulgarne, no to będę je usuwał. No bo też osoby w różnym wieku te filmy oglądają. No ale teraz przechodząc do, do meritum, jak do tego doszło? To na szczęście sprzęt nie został ukradziony z piwnicy, tylko z garażu. Wynajmuję taki garaż blaszany na terenie kolejowym. Tamtych garaży jest dosyć sporo. No i w nocy po prostu złodziej przyszedł, może to byli złodzieje, przyszli, otworzyli wszystkie garaże, albo te, które mi się udało, i po prostu ukradli sprzęt. To tutaj rozegrała się tragedia. W zasadzie we wszystkich garażach kłódki były poobcinane. No i włamywacze po prostu weszli do środka. Teraz kłódki są już wymienione, są nowe. No ale widać było po tych kłódkach, że zostały obcięte jakimś urządzeniem ze wspomaganiem pneumatycznym, że to po prostu poszło bardzo szybko. Pewnie otworzyli wszystkie garaże po kolei. E, może jeden otwierał, a drugi wchodził do środka. No i w zasadzie kradli to, co się udało znaleźć, ale skupieni byli przede wszystkim na narzędziach, na, na sprzęcie e, takim budowlanym, czy tak jak ja miałem e, tą piłę łańcuchową. No i to niestety zostało zabrane. Sąsiad miał dużo gorzej, bo, bo jemu ukradli sprzęt za parę tysięcy. No mi szczęśliwie się udało stracić tylko piłę za czterysta złotych, niecałe czterysta złotych. Tam, gdzie stoi ten karton, to stało kompletne pudełko ze wszystkimi częściami, z samą piłą łańcuchową. No niestety to wszystko zostało zabrane. Na szczęście tylko to. Nie został uszkodzony samochód. Tam też mam jakieś narzędzia do samochodu, też kompletne, ale nie zostało to zabrane. Tutaj na tylnej szybie samochodu było widać w tym miejscu takie ślady po, ślady po rękawiczkach. Widać było, że ktoś po prostu przecierał szybę, żeby zobaczyć, czy w samochodzie czegoś nie ma. No i szczęśliwie, że się nie dopatrzył, bo, bo była wkrętarka. A szczerze mówiąc, to szybę do tego modelu to ciężko mogłoby być teraz dostać, gdyby ktoś mi wybił jeszcze szyby dodatkowo.
Szczęście w nieszczęściu, że udało mi się po zakupie tej piły zrobić to, do czego ją kupiłem. Mam taki las sosnowy, zagajnik w zasadzie. No i trzeba było powycinać susz, no, dosyć takiej dużej wysokości, do, do pięciu sześciu metrów. No i to rzeczywiście udało mi się zrobić. Piła spra- sprawdziła się świetnie. Na jednym akumulatorze cztery amperogodziny wyciąłem około gałęzi na około czterdziestu sosnach. Więc to rzeczywiście no super ta piła działała. Test chciałem zrobić już w innym miejscu, no ale niestety się nie udało. No dobrze, ale teraz jest pytanie, czy w ogóle można jakoś się zabezpieczyć przed taką kradzieżą, albo no co można zrobić? No oczywiście zabezpieczenie garażu, no najlepiej to w ogóle nie trzymać w garażu takich rzeczy, ale jeżeli już narzędzia zostaną ukradzione, to dla policji może być bardzo przydatne, jeżeli mamy numer seryjny. No i to jest coś takiego, o czym no każdy niby wie, ale, ale nikt tego nie robi. Czyli po zakupie sprzętu po prostu warto spisać numer seryjny. Ja pytałem policjanta o to, jak to jest z tymi numerami, czy coś się z nimi później dzieje. Czy na przykład kupując sprzęt używany, mogę w jakimś serwisie sprawdzić, czy jego numer seryjny nie jest w tej bazie i czy sprzęt nie jest kradziony. No niestety takiej bazy nie ma, przynajmniej publicznie dostępnej, ale policja ma taką bazę swoją, zamkniętą i jeżeli jest na przykład na jakiejś interwencji, trafi na, na pasera, który ma sprzęt, dużo elektronarzędzi, to wtedy oni w tej bazie są w stanie sprawdzić, czy to narzędzie rzeczywiście zostało kiedyś zgłoszone. No i jeżeli tak, no to nawet się zdarza czasami, że takie narzędzie zostaną odzyskane. No chociaż w większości przypadków, i prawdopodobnie tak będzie w moim przypadku również, sprawa jest umarzana i po prostu, no po prostu te narzędzia przepadają, tak? No ja niestety nie zapisałem tego numeru seryjnego. Jak to się mówi, mądry Polak po szkodzie. No ale teraz właśnie, żeby też no, trochę zabezpieczyć się na przyszłość przed takimi wydarzeniami, no i też zmotywować innych, no to zapiszę numery seryjne do wszystkich urządzeń, które mam. Pokażę, w jaki sposób można to zrobić, żeby to było uporządkowane, proste i żeby to było w jednym miejscu. Pierwsza rzecz, jaką można zrobić, w zasadzie najprostsza i często wystarczająca, to po prostu można zrobić zdjęcie. Zdjęcie tego numeru seryjnego i gdzieś się zachować w aparacie. To może być zupełnie wystarczające.
Z takimi zdjęciami jest taki problem, że mogą się gdzieś zapodziać, może być się trudno odnaleźć, więc najlepiej zbierać je w jednym miejscu. Ja osobiście polecam do tego jakąś chmurę, na przykład Dropboxa, żeby po prostu te zdjęcia od razu sobie wgrywać i później, żeby był do nich łatwy dostęp. Po wgraniu zdjęć do chmury warto też pozmieniać nazwy plików w taki sposób, żeby nazwa odpowiadała temu, co rzeczywiście jest na zdjęciu. Wtedy jeszcze łatwiej będzie odszukać numer seryjny danego urządzenia. Po prostu naciskam tak i wtedy sobie sprawdzam. Ale oczywiście jeszcze lepiej te numery przepisać do jakiegoś arkusza. Na przykład stworzyć sobie taki prosty arkusz kalkulacyjny z listą wszystkich narzędzi. No i tutaj dopisać numer seryjny. No i tutaj z tych zdjęć można po prostu poprzepisywać numery seryjne. Oczywiście w przypadku kradzieży trudno będzie odzyskać sprzęt, ale zapisując numer seryjny i podając go później policji, zwiększamy swoje szanse na to, że urządzenie zostanie odzyskane. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do tego, żeby podzielić się doświadczeniami, zwłaszcza jeżeli mieliście podobne, oraz waszymi pomysłami na to, jak sobie radzić, jak się zabezpieczyć przed takimi kradzieżami. Pozdrawiam, do zobaczenia.